Cześć, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Jak ostatnio widzieliście na forcie, mam nowego napastnika. Jest nim oczywiście Szkurin z Stal, ze Stali Mielec. Mam y, na boku Zambrottę jeszcze. A dzisiaj otworzymy sobie trzy różne paczki. Tu mamy dwie. Nie, w sumie tu mamy trzy. Dobra. W sumie otworzymy stąd te trzy paczki, to są za tysiąc dwieście pięćdziesiąt. I dobra, otworzymy najpierw pierwszą. Zagramy meczyk, otworzymy kolejną, zagramy meczyk i niestety nie ma nic. osiemdziesiątka dwójka, hard. W Celticu jeszcze raz? O. Mam World Classa trójkę. I muszę mieć trzy głów, yy, muszę trafić jeszcze trzy główki, żeby mieć yy, Mascherano dziewięćdziesiąt jeden i pięćdziesiąt punktów do prawa, do Rivalsów. I zdobędę wtedy Dudka osiemdziesiąt jeden też. Więc odcinek taki do dziesięciu minut pewnie będzie. Bo jeśli skończymy ten mecz, to będzie prawie czwarta minuta. No tak. No to tak dziesięć minut filmik będzie miał. Szkurin. Tak jest. Ale muszę główek, z główki, z główek trafiać. Też. Główka. Nie ma obok. Szkoda. A po trzy. Chodzi. Sium. Nie ma. Teraz? Główka? Nie ma. Mm-mm. Niestety.
Nie. pięć do trzech. Dobra, jest. Trafione. Jakoś. E, tak to nie trafię. Z główki jest. Jeszcze dwie. I ten mecz będzie przegrany oczywiście. Pięknie obrócił się Szkurin. Chyba. Tak, to był Szkurin. Aha, teraz paczka. Teraz base pack. Też nie ma nic. osiemdziesiąt jeden, siedemdziesiąt dziewięć. Ale się przydadzą chociaż. Dobra. Nie, w sumie dwa mecze zagramy tylko. No bo trzy się nie opłaca, więc... I tak. Tyle zanim się łączy, to będzie cztery czterdzieści gdzieś. Jeszcze dzisiaj wieczorem poznam zawodników Team of the Week kolejnych. Ja czekam oczywiście na kogoś fajnego i z polskiej też, też z ekstraklasy na naszej. Bo, bo, bo fajnie będzie ich y, pododawać do składu też. trzy do trzech jak na razie. A, i jeszcze ostatnia główka została do zdobycia. Piękna akcja. Mogę wyjść na prowadzenie. Nie. Ale zmarnowana akcja teraz była. Nie ma. Po pięć. Fajnie. Aha. Źle. Po sześć. Nie traf, nie traf. Trafił. No, jeszcze raz. Szybciej do tej piłki.
Jest, ostatnia główka. Super. Kolejna. Tak jest, po osiem. Pięknie. Oczywiście odbierzemy tutaj. W wejściu. Mascherano. Kolejny. Spoko, wydadzą się. I wam pokażę do czego jeszcze. A jeszcze czekajcie, jeszcze tu mam do odebrania. Dobra, ostatnia paczka na dzisiaj, czyli standard pack. Argentyna. C M. De la Cruz? Nie. Aliendro. osiemset ka. Spoko. Mm, aha, tu. Dudek odebrany. Jeszcze tylko siedemset punktów muszę nazbierać i będę miał za Zanettiego. Czekajcie, bo zamienię od razu sobie te punkty. Nie. Czekajcie. Tu jest osiemdziesiąt osiem, osiemdziesiąt jeden. Ha, tu mam tylko. Czekajcie. Tu. Muszę wejść w Rivalsy. Tu są osiemdziesiąt siedem karty, ale tu mogę sobie wymienić. Tu mam jednego, tu mam trzech, tu mam dwóch tylko. I każdy, i K W D T potrzebuje tyle samo. Niestety.
Ile mam ich tych? Nie, tu miałem, tu miałem wejść. Aha. Sami czerwoni. Okej, dobra. Jeszcze polepszymy tylko Mascherano sobie. I kogo by tu... I Zambrottę. Polepszymy. Do dziewięćdziesiątki jedynki. Hmm. A, tu mamy dwa te. Yy... Do driblingu by się przydało. No właśnie. Więc balanset damy. Spoko. Dobra, i to by byłoby na tyle. Żegnam was i do zobaczenia już w kolejnym odcinku. Cześć.